Serdecznie raz jeszcze Państwa witam i bardzo dziękuję za tak liczną obecność. Mam nadzieję, że to autentyczne zainteresowanie przeniesie się na wynik wyborczy i te zmiany, zmiany na dobre w naszej gminie nastąpią. Chciałbym powiedzieć, że dzieci czy młodzież z góry wysoko postawiła nam tutaj poprzeczkę. Nie wiem, czy nam uda się tak znakomicie zaprezentować jak im, ale postaramy się. Proszę Państwa, generalnie powiem tak, że jeśli jakikolwiek niedosyt informacji, wiadomości dotyczące mnie, to chętnie odpowiem na każde pytanie. Z góry chcę powiedzieć, że różnię się mentalnie od aktualnego wójta w gminie, również w tym, że nie lubię dużo słów i to szczególnie słów pustych. Uważam się za człowieka konkretnego i w związku z tym w tej chwili przedstawię Państwu kilka słów na temat, jak widzę nowy sposób zarządzania, a właściwie gospodarowania w gminie. Szanowni Państwo, w niedzielę dwudziestego pierwszego listopada bieżącego roku będziemy mieli możliwość skorzystać z jednej z podstawowych wartości demokracji, jaką jest prawo wyboru. Często słyszymy o prawie i o obywatelskim obowiązku udziału w wyborach. Niemniej rzadziej jednak zastanawiamy się nad tym, czy zwracamy uwagę na fakt, że jest to prawo swobodnego wyboru, co warto podkreślić. Swoboda ta ujęta wprawdzie ramy programów, oferty kandydatów na radnych czy wójta, odniesiona do własnej oceny sytuacji przeszłej, sytuacji aktualnej w gminie, a też oczekiwanej, oczekiwań na przyszłość nie powinna być w żaden sposób ograniczana. Nie możemy również przyjmować, że pojedynczy głos każdego z nas jest nieważny, że nic nie znaczy. Wręcz przeciwnie, głos każdego mieszkańca jest bardzo ważny, decyzje podejmujemy wszyscy. Nie biorąc udziału w wyborach, odbieramy sobie prawo do późniejszego demonstrowania niezadowolenia z istniejącego stanu rzeczy, ale również udziału w zasługach i ewentualnych sukcesach. Stąd mój pierwszy apel, prośba, Szanowni Państwo, weźmy udział wszyscy w wyborach dwudziestego pierwszego listopada, wybierzmy nowe, dobre władze lokalne. Mieszkamy i żyjemy w gminie Wejherowo, gminie dużej, o ogromnym potencjale kulturowym, gospodarczym.
A także intelektualnym ulokowanym w ludziach w niej mieszkających. Niestety potencjał ten w ostatnim czasie nie jest właściwie wykorzystywany, a nawet jest w znacznym stopniu marnotrawiony. Wielu współmieszkańców indywidualnie, ale również jako reprezentanci pewnych grup społecznych, stowarzyszeń, środowisk krytycznie ocenia sposób zarządzania w gminie przez aktualnego wójta. Negatywnie oceniana jest również praca większości radnych i rady jako całości. Nie sposób w tej chwili wymienić szczegółowo wszystkich uwag. Niemniej główne zarzuty dotyczą braku strategii inwestycyjnej, złej organizacji, braku nadzoru, niepozyskiwania środków zewnętrznych. Dla informacji Państwa to jest moja wnuczka. Niepozyskiwania środków unijnych, nieracjonalnego wydatkowania środków publicznych. Do tego chodzi, dochodzi nieliczenie się z głosami mieszkańców, niezałatwianie ich spraw, a często wręcz arogancja władzy. Wszystkie te okoliczności, poparte własnymi obserwacjami jako radnego aktualnej kadencji Rady Gminy, skłoniły mnie do tego, aby kandydować na wójta naszej gminy. Jako niezależnego, bezpartyjnego kandydata rekomendowanego przez Komitet Wyborczy Wyborców Gospodarna Gmina. Realizując nasze przewodnie hasło wyborcze zmiany na dobre, pragnę zaproponować mieszkańcom inny sposób zarządzania w istocie gospodarowania w gminie. Zupełnie inne relacje pomiędzy społeczeństwem a urzędem. Niezbędną do tego cechą, którą moim zdaniem posiadam, jest wola i umiejętność słuchania ludzi, osiągania kompromisów na podstawie racjonalnych przesłanek. Realizacji tego celu służyć będzie odbudowa i zwiększenie roli społeczeństwa w życiu poszczególnych sołectw i całej gminy poprzez między innymi zwiększenie wpływu zebrań wiejskich na planowane inwestycje. Zamierzamy organizować zebrania wiejskie co najmniej dwukrotnie w roku, w tym jeden raz w okresie konstruowania budżetu na kolejny rok. Utworzenie funduszy sołeckich zgodnie z przepisami ustawy z dwudziestego lutego dwa tysiące dziewiątego, bo taka możliwość istnieje. Poszczególne sołectwa otrzymają do swojej dyspozycji kwotę wyliczoną według obiektywnego kryterium, które jest określone w ustawie. Nie będzie tutaj wtedy uznaniowości, Sołectwa mniejsze, dla których kwota ta będzie odpowiednio mniejsza, będą oczywiście dodatkowo wspomagane. Natomiast kryterium jest jasne i przy jego zastosowaniu duże sołectwa, mam tutaj na myśli Bolszewo, Gościcino, mogą otrzymać kwoty do swojej dyspozycji rzędu stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Na mniejsze jest to kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Jest tutaj bardzo ważny aspekt w tej sprawie. Część tych środków podlega zwrotowi z budżetu państwa. Do trzydziestu procent może być zwrócone. Gmina z tego do tej pory nie korzysta, a uważam, że warto każdy zewnętrzny grosz spróbować ściągnąć. Kolejna sprawa to powołanie Społecznej Rady Przedsiębiorców jako organu konsultacyjnego i opiniodawczego w zakresie gospodarczego rozwoju gminy. W zakresie dróg istnieje wiele problemów, które nie sposób tutaj omówić. Dotyczą one bezpieczeństwa dzieci, głównie w drodze do i ze szkoły, technologii i jakości wykonania, konieczności lepszego bieżącego utrzymania również dróg gruntowych. Będziemy zmieniać technologię robót drogowych przez ograniczenie używania płyt jąg na korzyść kostki. Droga zaplanowana do, do realizacji będzie wykonana w całości, a nie do przypadkowego punktu jej długości, tak jak ma to teraz często miejsce. Ważne jest, aby inwestycje były właściwie przygotowane dokumentacyjnie. Jest to warunek aplikowania o jakiekolwiek środki zewnętrzne. Gmina do tej pory nie była w stanie złożyć żadnego wniosku w ramach tak zwanych schetynówek czy innych programów, w których mogła być dofinansowana budowa dróg. Pozostając w temacie komunikacji, widzimy potrzebę rozwoju sieci połączeń autobusowych. Podejmiemy też temat reaktywacji dla ruchu pasażerskiego nieczynnej linii kolejowej poprzez bądź to uruchomienie tak zwanego szynobusu lub wydłużenie kursów S K M-ki z Wejherowa. Jeżeli działania te okażą się nieskuteczne, dążyć będziemy do przejęcia gruntu pod nieczynną linią i zagospodarowania go we własnym zakresie. Kolejny z najważniejszych tematów to kanalizacja. Wszyscy znamy stan aktualny. Rzeczywistość do szumnych zapowiedzi ma się nijak. Konieczna jest weryfikacja założeń programowych, tak co do zakresu, terminów, możliwości finansowych, jak i spraw majątkowych i sposobu zarządzania nowo budowaną infrastrukturą. Wiele wskazuje na to, że nasze władze nie potrafiły zadbać o partnerskie traktowanie gminy Wejherowo w ramach Komunalnego Związku Dolina Redy i Chylonki.
Jedynym zadowolonym w tym zakresie, szczególnie jeśli tutaj jeszcze dołożymy wodociągi, wydaje się być przedsiębiorstwo wodociągowe, które jako monopolista naturalny obejmuje coraz szerszy obszar działania i pomnaża swój majątek de facto. Niemniej będziemy intensyfikować działania w celu przyspieszenia realizacji budowy kanalizacji. Stworzymy również program wspierający osoby realizujące przyłączanie swoich posesji do sieci. Zagadnienie to oczywiście będziemy rozpatrywać w kontekście kompleksowo, w kontekście całej kanalizy. Nie chcąc przedłużać, a także nie nadając wypowiadanym tutaj słowom rangi uporządkowanego programu, pozwolę sobie jeszcze zrobić uwagę na, zwrócić Państwa uwagę na niektóre sprawy, równie istotne dla funkcjonowania społeczności gminnej. Prezentuję stosunek i zamierzenia moje oraz kandydatów na radnych gospodarnej gminy z konieczności hasłowo i bardzo krótko będę już to podawał. W celu sprzyjania rozwojowi przedsiębiorczości wprowadzimy preferencje podatkowe w przypadku rozbudowy lub realizacji nowych inwestycji. Wsparcie inwestycji telekomunikacyjnych umożliwiających szerszy dostęp do telewizji kablowej i sieci internetowej. Wsparcie finansowe i organizacyjne stowarzyszeń i organizacji pozarządowych. Mam tutaj na myśli emerytów, koła gospodyń wiejskich i temu podobne, ale jednocześnie chcemy tą ofertę poszerzyć o wydarzenia kulturalne typu teatr, kino. Tworzenie klimatu i warunków do rozwoju kultury, poprawa, zmiana warunków lokalowych biblioteki. Nastąpiły zmiany na dobre. Proszę o zaufanie, o oddanie głosu na moją osobę, a także głosów na radnych proponowanych przez Komitet Wyborczy Gospodarna Gmina. Jak już wspomniałem, moje słowa nie są usystematyzowanym programem wyborczym. Program w zwartej formie stanowi odrębne opracowanie, będzie Państwu przedstawiony za pośrednictwem mediów oraz opublikowany na stronie internetowej, która tutaj jest wyświetlana, a także zawarty zostanie w materiałach wyborczych, które Państwu dostarczymy.
Panu Henrykowi Skwarle, naszemu, miejmy nadzieję, jesteśmy do tego przekonani, naszego przyszłego wójta gminy Wejherowo.